The Legion owes you a debt of honor, Devlin. You have paid in blood for our freedom, and we will repay you in kind.
Fajna spluwka. Yy, dobra. Lecimy po karton do Skylera. Hello. Zaczęły się lagi. A więc znaczy... Kurwa, przeskacz to. A więc znaczy, że idziemy się spotkać z uroczą kurewką. Możliwe.
I'm glad you decided to take Bishop up on his offer. I've been craving a little undercover work.
We can play any game you like when this is over. But from now on, I'll be pouring me own drinks.
There's an underground entrance that should let you slip past the main defenses. Look for a crypt beneath the mausoleum at the top of the hill. That's where you'll find what we're after. It's too heavy to be easily carried. We'll need a truck to get it out of the city.
I'll find the box and deal with security. You sort our transportation. We'll meet at the mausoleum when it's time to move out.
Good luck, and try not to get that gorgeous bum of yours shot off.
Same to you, darling.
No dobra, to idziemy się pobawić. Wow. Kurwa, dużo tu tych Niemców. Nic nie widać, nic nie słychać. Trochę próbowałem poprawić jakość jeszcze dźwięku, bo ta muzyka w trakcie alarmów... Kurwa, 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 kurwa. W trakcie alarmów trochę wyła mocno. Fuck! Jak on tu przyjdzie po mnie. Trochę wyła i teraz nie powinno aż tak być. Wbijamy się tutaj. Przejdziemy sobie kanałami. Mam nadzieję, że jest przejście. O, ale kontrabandy trochę dostaniemy. To lubię. Kurwa, pistolet z tłumikiem by się przydał. No ale ja jak zwykle <clears throat> nie noszę pistoletów z tłumika, z tłumikiem. Tylko kupiłem sobie nową snajperę. Dosyć ciekawą. No i standardowo z tym karabinkiem. A po cichu to ja mogę tylko rozwalać Niemców. Ja to? Może będzie mi łatwiej.
Fuck. Ciii, kochanie, ciii, tak jest. Nic nie widać, nic nie słychać. A teraz śpi, teraz śpi i zapomnij o tym. Spierdalam stąd. Wiem, nie powinienem tak biegać, bo mogą mnie wykryć, ale nie będę się kurwa czołgał. Wlezę? Jep. Damy radę. Yy, tam jakiś szkopek jest. Nie ma tu żadnego tunelu. Zbadaj mauzoleum. Wejdź do mauzoleum. Hmm, to już mamy zbadane mauzoleum. O, to, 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 tam nie, tam nie. Spróbujemy tędy. Nikt nie widzi, że Niemcy się spinają. Jakbyśmy sobie tego w... <coughs> zapierdolili. Tam kurwa z miotaczem jeden skurwiel stoi. Ci to są agenci ruscy. Dobrze, że jeszcze nie walczymy ze szwadronem terroru. Wtedy ja będę musiał sobie na serio karabinek wymienić na coś lepszego. Chodź tu. A, Steven, przyszła zmiana. Teraz ty pilnujesz piekła. Eee, a tam? Mogę tam wleźć? Tak ja mam się tam dostać. Kurwa. Że te kurwę lewą. Dawaj. Ten z miotaczem się nie widzi, po prostu. Jesteś niewidzialny. No, man! No widzicie, teraz przynajmniej yy, widzą mnie, ale nie budzę podejrzeń, jak jestem daleko. Eee, mógłbym tego Ramona zabić? E, wolę nie. Bo znając życie, jak on będzie upadał, to wpierdoli się do ogniska, będzie w jebut i mnie wykryją. Jakby do tego klasztoru wbić? Może gdzieś by wywołać wybuch? Oni by poszli sprawdzić, co jest grane. A ja bym sobie wlazł. Jest to jakiś patent.
Better keep...
No najpierw bierzemy sobie trochę kontrabandy. Kurde, dużo tu jest tych szkoplędów. Szkopląd... Szkop, szko, szkopilandów. Abym po prostu wpadł na chama. Bo raczej tak nie wejdę.
Ich kenne dich. Du bist der Saboteur.
Fuck, co ja zrobiłem?
Granate!
Sean, nie gin! Kurwa, zginąłem. Już jestem martwy.
Shite!
Fucking shit, kurwa, za dużo ich tam było, a ja ze po prostu komuś w ryj walnąłem. No nic, ponów próbę. Ciekawe, gdzie mnie wypierdoli. Pewnie tam, gdzie rozmawiałem z babką. Nie, tutaj.
Er hat eine Waffe! Ah, ich bin unbesiegbar!
No i znowu zginę. To do mnie strzela! Ha, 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 żyję! Jaka jazda! Dobra, ty tam się mną nie przyjm. Kurwa, mogłem próbować od początku tu wskoczyć. Za dużo skurwysynów tutaj było. Dobra, musimy znaleźć gdzieś wyłącznik al- do alarmu. Wejdź głębiej krypty. Dobra, wchodzę głębiej. Macie dziś wyłącznika alarmu, kurwa.
Das Kulturgut ist gesichert, Herr Oberst.
Gut, warte ab.
Aber, Herr Leutnant, wenn ich fragen dürfte, ist das, was ich denke, das ist?
Ich würde...
Eee, nie zdążyliśmy się przekonać. Ty nie wstawaj! Zepsujesz zabawę. A ten co, kurwa?
Ich schieße nie daneben! Oh. Kupfer einziehen!
Spoko, żołnierzyki. Wiem, wiem, pruje do mnie z tyłu. Fuck! Fuck! Sean! Spierdalaj! Sean!
O, to kurwa jebana! Jak ja nie lubię tych psychopatów z miotaczami ognia.
Für Deutschland!
Zamknij ryj, kurwa miotacz! No srało wam się w bak z tymi miotaczami. Wow. Teraz szkopą będzie śmierdzieć czystością, kurwa. Teraz ruch oporu powinien się wpierdolić. Mm. Co to kurwa jest? Dobra. Tu gdzieś powinien być jeszcze coś z, z kontrabandą. Widzicie, mam kropkę zaznaczoną. Tylko nie wiem, czy to nie jest czasem u góry gdzieś. Yy, nie wyżej nade... Albo tutaj. Mm-mm. Yy, to chyba jest po prostu nade mną, w pizdu, wysoko. Nie w kanałach. Dobra. Lukamy, co jest w skrzynce?
Ah, this must be the mystery prize.
Some questions are better left unanswered. If you're as clever as I hope, you'll forget all about what you've seen here today and never speak of it again.
Forget about what? I didn't see a damn thing.
Good.
Powiedzieć wam, co to było?
Let's get the hell out of here.
Pity. I was just warming up to the place.
Plenty of coffins to choose from. You might as well pick one out now. I expect you'll be needing it soon.
In that case, I'll be sure to enjoy the time I've got left.
Nie wiem, co tam było. Nie jest wytłumaczone do końca gry. Wbijaj szmato na pakę. Bierzemy zwłoki Elvisa Presleya i jedziemy na imprezę do Bibera. Nie wiem, nie w cholerę, bym musiał kiedyś poczytać, co, co ludzie spekulowali na ten temat. Nie wiem, ktoś, ktoś kiedyś mi mówił, że to jest Arka Przymierza, ale to jest tylko spekulowanie, bo nie jest wyjaśnione.
Co za gówno ona przyniosła. To mam tym spierdalać Niemcom? No chyba se jaja robi. To się prowadzi jak stara zakonnica, kurwa. Pomijając fakt.
Could you not find something better than this fat-arsed lorry?
What? You don't like the colour?
We'll never outrun those patrol cars in this piece of shite.
We won't have to. I've arranged to meet up with a few of your mates from the local pub. They've prepared a special reception for these sausage-eating bastards.
Are you telling me we're driving into a fucking ambush?
I just love surprises, don't you?
Where?
I've marked it right there on your map. And try not to be late.
To nie jest, kurwa, śmieszne! Tym redłem? Łoj. Czekaj, jeszcze troszeczkę. No czemu nie współpracują ci ludzie ze mną? Chciałem na czołowe zepchnąć i co? A jeszcze kurwa mi blokuje jakiś Francuz. Gdzie jest kurwa ruch opo... Aha, tutaj. <clears throat> Dobra. Nie było pytania. Rozjedziemy kogoś z ruchu?
It's the Resistance!
Right on time. Right, lads, let's get stuck in!
No, fuck off, bitches!
Defend that box at all costs!
Na, hast du Angst vor mir, Saboteur?
Się kurwa działko by przydało, a nie... Śpij się, kurwa, ogoniasty.
Who the fuck did I piss off now?
Pobawimy się troszeczkę inaczej. Właśnie. Granata! O, nie jedno mi. Tak będzie chyba łatwiej. Wam powiem. Kto strzela, kurwa? Kto? Gdzie? Skąd? Fuck off, bitches!
He's gone.
Wow! Pierdolę... Pierdolone działka! Ile to będzie mógł, mogło wytrzymywać?
Wow!
That's the last of them.
O. Mamy połowę tańszy materiał wybuchowy. Co jest następną? Da się zrobić. Trzeba postawić gdzieś heksogen w miejscu, gdzie będzie więcej osób.
More soldiers are on the way. We need to be gone before they arrive.
Right, let's get moving.
Co mamy znowu to wziąć, nie? Gdzie mamy to wywieźć? O, tam już generał kurwa czyha na środku. Bym go chętnie po, po cichaczu upierdolił dla odblokowania bonusa. Ale to mogłoby wywołać alarm. A ja nie chcę alarmu wywołać. Ja jestem kurwa super zorro. Nie wywołuję alarmu. Dobra, jedziemy do kurwa Gibbonsa. Chuj wie, co oni chcą z tą skrzynką zrobić. Będę sobie fapować przy niej. Codziennie przed kolacją. Tara, tara, ta, ta. Kurwa. Ta woda się to... Czemu ja mam kurwa lampę zapaloną?
Jesus, jumped up!
Dobra. Jest kurwa czternasta, a ja mam lampkę zapaloną. Mógłbym firanę odsłonić w sumie. Trochę jaśniej by było. Ale po co? Lepiej zapalić lampkę. Ej, to my jedziemy do mojej bazy, nie do ich bazy.
Almost there.
Do try and keep us in one piece till then!
Why, love, whatever do you mean?
Dobra, to odstawimy się tutaj. Do garażu w La Villette.
That wasn't so bad.
Go on ahead. I'll meet you inside when you're ready to head out to Le Havre.
Zawsze jestem gotów. I'm so ready. U. U. Dobra. Na razie.